Hej, jak jesteś nowy, to śmiało zasubskrybuj kanał. Pomoże mi się to rozwinąć. Dzięki bardzo.
Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Wodzu, wasz ukochany Wodzu, oh yeah. A to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon, jesteśmy w Novigradzie, podążamy za naszą ukochaną Triss Merigold. Jakby się ktoś kiedyś pytał, mm, był ciekaw, kogo wybiorę, to od razu wam powiem, że Yennefer odpada w, przed, w przedbiegach. Tylko Triss.
Witaj, Smart.
Tylko.
Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze Straży Świątynnej.
Zajebiście gość mówi.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął.
<laughs>
Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Ha, dojebiemy jej.
Cóż, czasami sprawy wymagają poświęceń.
A ludzie?
Ludzie nawet bardziej niż sprawy.
W takim razie może się poświęcisz i wyciągniesz dla mnie tę paczkę.
No.
Wygrałaś.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero, jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
Dobra, moi drodzy. A, ta, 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 ja w międzyczasie <laughs> zdążyłem sobie nawet, jak oni gadali, podnieść, tu, złożyć, zamówić sobie żarcie. Klapa w podłodze, tak? Gdzie jest ta klapa? Tu jest ta klapa, tu jest ta klapa. Otwieramy tą klapę, idziemy, hop. Dawaj, Geralt, co będziesz z drabiny korzystał, idziemy. Triss, baby, chodź tu. O ty kurwa, ale brzydki jesteś. Ale masz parszywy ryj. Kurde, dziesiąty poziom. Patrzcie, ile. Dzięki Bogu, że nie ma gdzie odskakiwać. Mogłoby być troszkę ciężej, ale parszywiec, no nieźle.
Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście.
Węgiel, dratwa, lęseki.
Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował.
O, dużo rzeczy, fajnie. Patrzcie, o baby, ile tutaj jest tych.
Musi być coś, co otwiera.
Mm, co my mamy za rękawice? czternaście pancerz. Tu jest czternaście. Czy to nie są te same? Kawalerzysty. Te same, nie?
sześćdziesiąt dziewięć, salmińska brygantyna, ale nasz ma sześćdziesiąt... O, proszę ja ciebie bardzo. Plus trzydzieści, plus sto trzydzieści pięć procent żywotność? Wow. Odporność na obrażenia kłute, obuchowe, cięte. A tutaj jest mhm, trucizna cięte zadawane przez potwory. Zakładamy to. Mm, sexy wdzianko, dobra. To mogę wyrzucić, bo w ogóle to jestem przeciążony niestety, oczywiście. Ale jeszcze jestem przeciążony, więc no musiałbym to wywalić. Szkoda, bo można by to było, kurde, sprzedać, ale cały czas jest problem z tym przeciążeniem. Zaczyna mnie to już irytować. Wymagany poziom trzynasty. Do tego Gwenela już niedaleko tak naprawdę. Miecz srebrny sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt cztery. A ten ile ma? Hmm, sto czterdzieści jeden, sto siedemdziesiąt trzy. To czemu ja... Czemu ja nie noszę tego? No dobra, nieważne. No dobra, trudno, moi drodzy. Hop, kurtka wek poszła. Hmm, czy jest coś jeszcze, co możemy... No piwo raczej nie przyda mi się, prawda? Więc bym to wywalił. Everluc to może nie. Surowe mięso się przyda. Piwko to wywalę. To też. Też to prawie nic nie waży, prawda? Trzeba by jakoś zwiększyć udźwig Geralta, bo inaczej to będzie kaplica. A w ogóle to moglibyśmy sobie zapisać grę. Bo chyba o tym troszkę zapomniałem. Kość potwora mózgu topca, dobra, okej. Hmm. Czy tutaj będzie coś ciekawego? O! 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 I zaraz znowu przeciążony, co? Liście blekotu, o proszę. Ej, jak tu jest dużo rzeczy fajnych. Kurwa, znowu się przeciążyłem. Niech to szlak. Jakim cudem? Co ja tu mogę wywalić? To jest... Yy, A, to jest ten Gwenel, dobra. Yy, bełty. Bełty. Patrzcie, ile one ważą. Wywalamy wszystkie. No, ja sobie jeszcze takie kupię. Mm, wymagany poziom dziewiętnasty. E, to dobra, to ja sobie jeszcze to ogarnę. Na lajcie, a ile to ważyło w ogóle. Te kamienie też można posprzedawać, bo domyślam się, że też troszkę ważą. Mm. Użyj wiedźmińskich zmysłów, aby znaleźć tajne przejście, a następnie otwórz. Mm, gdzie jest tajne przejście? To może być tajne przejście. Nie. To nie będzie tajne przejście. To będzie tajne przejście.
A więc chyba powinienem założyć magiczny kaganek, co? Jak to się robiło? Muszę sobie przypomnieć, gdzie jest kaganek. Jakoś... A, w ten deseń, tak? Tutaj kusza. Nie. Ciarcia purchawa samum. Nie. Gdzie jest mój magiczny kaganek? Hmm. Cóż to się stało? Miałem go przecież gdzieś. Jeszcze w poprzednich... W poprzednich filmach mogliście go widzieć. Też go widziałem, gdzieś był na pewno. Teraz go nie ma, to jest dosyć... Wow, ile ja mam tych trofeów. Nawet nie wiedziałem. Bo oczywiście też dawno w Wiedźmina nie grałem, nie? No dobra. Mm, Okej. Co mi z tego, że ja widzę, że tu jest przejście, tak jakby. Skoro nic z tym nie mogę zrobić, tak? No dobra, no to może jest gdzieś indziej, może mi się tylko wydaje. Tutaj na pewno. Okej. Tutaj na pewno nie. No to powiem wam, moi drodzy, że jestem trochę w zagwozdce. Wow, ten art się tak szybko ładuje. No to nie wiem, nie wiem. Zaraz pomyślę i się widzi. Dobra, moi drodzy, ja już wiem, o co chodzi. No nie znalazłem. Jakimś cudem tego nie zauważyłem, powiem wam.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Nieźle, co?
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo.
Przepraszam bardzo.
Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
No cóż, czyli Triss z nami nie popłynie, sami popłyniemy. Dawaj, hop, Geralt. Dobra, i teraz jak się nurkowało? C? C. Great, wodzu, dawaj, dawaj. Dobra, i pytanie, gdzie może być ta nasza paczuszka?
Coś tutaj jest. Zaraz zobaczymy. To jest bliżej brzegu i może... Może to będzie to. Oczywiście musiałem... Już muszę być przeciążony oczywiście. Mm. Dobra, chyba to było to. I teraz czas jak najszybciej. Dobra, wypłynąć. I co? Daj paczkę Triss, ok. Teraz muszę gdzieś dopłynąć, gdzieś gdzie będę mógł normalnie wyjść z wody. Wyrzucić wszystkie niepotrzebne rzeczy, to jest najważniejsze. A dobra, ona tam stoi i czeka na nas, okej. Tam jest tacy brudni, śmierdzący po tym oleju. czterdzieści cztery pancerz, dobra. To leci z miejsca, hop. Mm. Aha, i tyle, okej. Więcej nic. Jeszcze jakieś tam schematy mamy, ale to im się przyjrzymy troszkę później.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
O, ho, ho. Cóż to była za
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
romantyczna chwila.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Witaj, czarodziejko.
A, tu będzie chyba waleczka.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Będzie walka, co?
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Jesteś kupcem, więc wiesz, na czym polega handel.
Oczywiście, dobra praca, dobra płaca.
Połowa z góry, połowa po zakończeniu roboty.
Stawiasz wysokie żądania.
Jestem wiedźminem i wiem, że ludzie co innego mówią przed, a co innego po wykonaniu zlecenia.
W porządku. Macie tu pierwszą ratę.
No to więc jakby nawet nam nie zapłacił, to zawsze coś tam mamy, prawda?
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów.
Ale to już w następnym odcinku. W tym trzymajcie się, pamiętajcie, like, subskrypcja, komentarz. Pokazujcie znajomym, że jest taki youtuber Wodzu. Żebyśmy się razem rozwinęli, rośli w siłę jak ja pierdolę i będzie super. Elegancko. Do zobaczyska, trzymajcie się.